Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj witam was z innej strony. Rozpocząłem tutaj sobie małe zmiany w pokoju, za jakiś czas pokażę wam efekty końcowe, ale szczerze nawet podoba mi się ten kąt, ponieważ nie rzuca się w oczy, że jest coś krzywo w tle na przykład, mimo że nigdy nie było krzywo, to była wina kamery, plus tak bardziej patrzę na grę, nie wiem. Bałem się, że będzie gorzej. Zaczynamy od nagród za Ligę Elitarną, oczywiście bierzemy sześć paczek plus jednego player picka, wszystko niewymienne, ponieważ ciągle powtarzam, że na przykład niewymienny Ginola warty dziesięć milionów, no niby fajnie byłoby go sprzedać, ale też oczywiście mogę nim pograć przez najbliższe kilka miesięcy, nic by się nie stało. Kto będzie naszym player pickiem? Czy będzie to nowy, przepiękny Salah? To nie będzie Salah, yy, okej. A wezmę Candrevę, zawsze jakaś ta sympatia do Włochów w moim sercu jest, mimo że za bardzo nim pograć nie można. Trochę sobie w Rivalsy grałem, choć dzisiaj skupimy się na kwalifikacjach do fut Champions, żeby aż tak bardzo się nie spinać i denerwować. Niby mógłbym zostawić sobie te paczki na jutro, ale jutro to ja coś trafię z jednej paczki. Tutaj ciągle mamy do trafienia fajne karty i zaczynamy od tych fajnych kart. E, środkowy pomocnik Toni Kroos osiemdziesiąt osiem klasyczek. No tak a propos Niemców, Bayern Monachium pokonuje P S G dwa do zera. Ja już jestem w szoku, że moje typy się sprawdziły, a niestety teraz to niego muszę przepalić, więc ukończę sobie kolejny segment o Depaya, w międzyczasie kontynuując mój wywód. No meczu z Mil- Milanu nie oglądałem, ale zakończył się wynikiem zero do zera. Niestety nie wiem, jak to spotkanie wyglądało, czy to był sprawiedliwy wynik, czy też nie, jednak no jeśli chodzi o P S G Bayern. I któryś raz to już mówię, prawda? Nie wiem, czy jest w ogóle sens poświęcać czas P S G. Stało się to, o czym wczoraj mówiłem, no po prostu no nieważne, naprawdę nieważne, co się wydarzy. Oni tego nie zrobią, nie? No nie wiem, czy za mojego życia to się wydarzy, a chcę żyć troszeczkę długo. Nie żebym jakoś na to mega czekał, ale jestem ciekaw, czym oni tam tego Kyliana przekupili. Z drugiej strony, no on urodził się w Paryżu, prawda? No może jego marzeniem jest granie w tym klubie do końca życia i odpadanie w tej fazie Ligi Mistrzów. Nie wnikam w to, to jego życie, ale mam jednak nadzieję, że kiedyś zobaczymy go w jakimś innym klubie, tak po prostu, nie? Z neutralnego punktu widzenia. Myślę, że jeszcze kiedyś do tego Realu przejdzie, nie? Bo to, to aż niemożliwe, żeby miał spędzić całą karierę w Paryżu. Okej, lecimy z kolejną paczką o wartości stu tysięcy. Czy zobaczymy fantazję? Niestety, no nie ma, nie ma tego polotu. To będzie Thomas Partey oceniony na osiemdziesiąt cztery. Niestety tragedia. No tak naprawdę najlepsze paczki za nami, ale mamy jeszcze dwie paczki za pięćdziesiąt tysięcy i proszę, ktoś biedny chociaż niech się, niech się tutaj pojawi. No bardzo biedny, doczekałem się. Ech, aż się stare czasy przypominają, jak tym profilem byłem ustawiony do kamery. Cegiełka niestety nigdy nie wróci, bo uważam, że nie ma sensu wracać do czegoś, co było, trzeba tworzyć nowe, ale nowe nadejdzie na nową Fifę. Na razie chciałem sobie tutaj, mówię, tu jest kanapa, mimo że jej kompletnie nie widać. No i w najbliższym czasie będę sobie tam jakieś światło ustawiał czy coś, też muszę telewizor ogarnąć, żeby, no żeby nagrywać tutaj fajne reakcje na mecze, bo zawsze jest to jakiś ciekawy content oczywiście.
No to jest Damian, uspokój się, to jest man of the match i Vlahović to oczywiście nie jest, to jest Jović, którego już trafiłem i chyba, mam nadzieję, że go przepaliłem, czy nie przepaliłem. Nie przepaliłem. Wow, dwie karty man of the match w jednej paczce i to jeszcze wymienne, piękna, ej, dużo zarobiłem z tej paczki. Jeśli chodzi o dzisiejsze mecze, to gra Lech Poznań, ja tam za bardzo wnikać nie będę, ale właściwie może sobie obejrzę, jak radzi sobie polski klub. Oczywiście, no są to rozgrywki nowe, ale zawsze fajnie jest zobaczyć polską drużynę, mimo że Ekstraklasy nie oglądam, zachodzącą gdzieś w jakichkolwiek pucharach. No jest to moment wyjątkowy, dlatego tutaj pozdrawiam wszystkich poznaniaków, trzymam za was kciuki. Mam nadzieję, że teraz nie rzuciłem klątwy. Jak widzicie, mam na koncie dwadzieścia dwa tysiące. To oznacza, że kogoś kupiłem. I tak wczoraj o nim mówiłem, no to go kupiłem, Llorente, ale wiecie co? Zróbmy sobie tego Depaya, bo został mi jeden skład do przepalenia, przecież nie będę <laughs> tak raz czekał dwa tygodnie, żeby nim zagrać. Ja uważam, że w tej formacji na skrzydle już teraz mogę nim grać. osiemdziesiąt siedem raczej się uda. No i voilà, bez problemów Memphis Depay trafia do naszego składu od razu na pozycji środkowego napastnika, by go wrzucić i mam nadzieję, że już pod koniec kwie- kwietnia, nie, nie kwietnia, pod koniec marca zobaczymy go z upgrade'em. Ja mówię, no daty to nie jest moja dobra strona. Ale tak, kupiłem tego Llorente, dałem za niego milion trzysta siedemdziesiąt tysięcy, jego cena się nie zmieniła, stoi. Nie wiem, czy będę go trzymał przez najbliższe dwa tygodnie, zobaczymy właściwie, co się pojawi, bo z tego, co widziałem w przeciekach, tam ptaszki ćwierkają, że ma wyjść Diogo Jota specjalny. No ja czekałem wreszcie na jakąś inną kartę z Liverpoolu, czy to Luisa Diaza, czy to właśnie Diogo Jotę doczekałem się, więc prawdopodobnie będę chciał przetestować Portugalczyka. Oby tylko mu od razu jakiś fajny boost dali. Memphis z katalizatorem by trochę lepiej podawał, plus będzie miał trochę lepsze rzuty wolne, fajnie byłoby nim trafić. No i dobra, testujemy te dwie karty, a później sobie zrobimy pięć razy osiemdziesiąt cztery, bo wiem, że takie S B C się wczoraj pojawiło. Szczęsny, Lucio Maldini, taki klasyczek i Drogba z Forlanem, zawsze miło nie jest widzieć Mbappé, ale jest mój ulubieniec Jairzinho. Jeszcze brakuje, by pojawiły się ikony FUT Fantasy, wyobraźcie sobie Jairzinho FUT Fantasy, o, chciałbym, bardzo chciałbym zobaczyć tę kartę, ale momencik, bo to jest pierwsza akcja Memphis Depay. Przejście na prawą... Aha. W tym tygodniu jest szansa, by zrobić wreszcie dziesięć do zera w kwali, bo jeszcze żadnego meczu nie przegrałem. Patrząc na to, czym zaczynałem, to spoko, dlatego ciśniemy. Bellingham na zielony! <laughs> Tak jest, tak jest, tak jest! jeden do zera! Uwielbiam to, proszę jej, proszę, nigdy nie usuwajcie power shotów z gry, bo to jest cudo! <laughs> Nie chciałem, by to podanie trafiło do Trenta. Rozumiem jednak, dzięki temu... Wow! Di Lorenzo. Wycofamy. Bellingham może po raz drugi. Fajny, fajny dribbling. Będzie Ginola. Ruletka. I to jest dwa do zera. Super opanowanie. No i co no? Lecimy po trzecią. Firmino, podanie z fałsza. No to z fałsza też Depay. I to jest trzy do zera. No dotrzymałem obietnicy.
Panie i panowie, Di Lorenzo strzelił kilka bramek w tym sezonie, ale na grę się to na szczęście przekłada, jest jeden do trzech. Wiem, że w tym meczu mało mówię o Llorente, ale to dlatego, że tak naprawdę on nic za bardzo nie zrobił. Nie miał przejęć. Ja sprawdzę w ogóle jego statystyki po tym spotkaniu, jak to wyglądało, ale no nie czuję, by był. Jakoś tak wszystko go omija. Wydaje mi się, że offside, dobrze. Na pewno kilka razy dobrze podał, ale na razie to nie to. Spalony, gościu. A nie było. Oho, dwa do trzech. Dobra, Memphis, ty też masz uderzenie z dystansu i corner. No nie, no większa kontrola piłki Lucio w tej sytuacji jest Diaby, którego Trent raczej nie dogoni, ale możemy zablok... Nie, no nie karny, no gdzie? I czy rywal ukończy comeback? Stojczkow kontra Kobel, zobaczmy. Kobel! No niestety. Izak. Masz to z ławki czy nie masz? Izak! Ja pierdzielę, no nie załapało mi precyzyjnego. Dobra, Kessie ścięty. Oj, trochę zwolniliśmy tę akcję, choć znając życie pewnie i tak stworzy coś lepszego. To się właśnie dzieje. Smolarek, Smolarek, Kobel. Piłka pięknie wraca i Bale z przewrotki. Złe wspomnienia. Izak. Llorente, tragedia, człowieku, tragedia, ty nic w tym meczu nie pokazałeś, chyba że teraz! Llorente, Llorente, tak jest! cztery do czterech w ostatniej sekundzie zrobił to, bo już bym go wystawiał na listę transferową i będzie to, co lubię najbardziej, czyli dogrywka w kwalifikacjach do fut Champions, choć sędzia doliczył rekordowe trzy minuty. Pierwszy raz coś takiego chyba widzę w tym roku. No straćmy kolejną gówno bramkę, dawaj, dawaj, dawaj. Diaby, dośrodkowanie, brawo, <laughs> no. Nie no, bez przesady, to jest już koniec. Leci Llorente, chce pokazać, że ten zespół może z nim istnieć i on to robi! pięć do czterech, co za rakieta! Dwa bardzo ważne gole, kurde, też złe wspomnienia z tym Llorente. Nie spodziewałem się tego po nim, aż kamera zwariowała. Ile to było przecież? trzydzieści trzy i pół metra, sto osiemnaście na godzinę i to wpadło, cholera jasna. No nie byłem zadowolony z jego występu, tak jednak zaczął nas ratować. Kiwka, no i wygrywamy to pięć, nie, sześć, cztery. No to co, zróbmy jedną paczkę osiemdziesiąt cztery razy pięć, a resztę sobie zostawię na nową drużynę, bo jak tak przygotuję z pięć takich paczek, to kurczę, może coś potężnego wpadnie. Dobra, niech będzie karta, która będzie pasowała do LEDów w moim tle. No nie do końca liczyłem na Motma, ale to jest Paulo Dybala, Angel Di Maria, też bardzo dobra ocena, osiemdziesiąt siedem, no musiałem, znaczy nie musiałem trafić walkoutu, widziałem paczki, gdzie były <laughs> same karty osiemdziesiąt cztery, ale zobaczmy, czy może jakiś fantasy się kryje w środku, tak czy nie? Niestety nie, ale chociaż dwa razy osiemdziesiąt pięć będą na kolejne paczki. To na zakończenie sympatyczny pik osiemdziesiąt dwa plus i jak to kończymy? Kończymy to Hradeckim, brawo! Zostało mi jeszcze siedem tych pików do zrobienia, to chociaż sobie już zyskam tego Tavaresa na lewą obronę. No i jeśli chodzi o te paczki, to mówię, dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt cztery plus na nową drużynę brzmi bardzo fajnie. Ja dziękuję wam za oglądanie, widzimy się oczywiście jutro, życzę wam fantastycznego dnia. Dzięki, że tu jesteście. Cześć!